Hello everybody. Let's learn. Najpierw powiemy sobie, jakie są części garderoby. Necklace, czyli naszyjnik. Umbrella, czyli parasol. Flip-flops, czyli klapki. Sunglasses, czyli okulary przeciwsłoneczne. Glasses, czyli okulary. Dress, czyli sukienka. Trousers, czyli spodnie. Jacket, czyli kurtka. Swimsuit, czyli strój kąpielowy. Shorts, czyli krótkie spodenki. Belt, czyli pasek. Skirt, czyli spódnica. Shirt, czyli bluzka. Teraz zrobimy sobie krótką krzyżówkę. Potrzebujecie te dwie kartki. Zaczynamy.
You read this word.
Necklace, shirt, umbrella.
On this picture, can you show the necklace? Okay. Can you show the shirt? Can you show the umbrella? Okay, so let's go to the second page.
W pierwszym wierszu wpisz słowo bluzka w języku angielskim. Które to słowo?
Shirt. Good.
W drugim wierszu wpisz słowo parasolka w języku angielskim.
Can you find the word umbrella again? Okay, that's the picture umbrella. Can you find the word umbrella? Umbrella. Okay, so fill in umbrella.
W trzecim wierszu wpisz słowo naszyjnik w języku angielskim.
And the last word is necklace. Can you point to the necklace? Okay, and where is the word necklace? Okay, good. So can you write necklace?
Jakie słowo rozpoznajesz z pierwszych trzech liter w Twojej krzyżówce? S, U, N.
Read what it says here.
Sun.
Okay, can you write sun at the top?
What is the sun?
Słońce.
Narysuj teraz obrazek, jaki Ci się kojarzy ze słowem sun. Powodzenia! Jakie części garderoby kojarzą się Wam ze słońcem? Nam zdecydowanie kojarzą się flip-flops i swimsuit.
On my head I have a tiara. Jeżeli chcesz mieć taką koronę jak ja, to wejdź na naszą grupę i tam znajdziesz wszystkie informacje. Mam nadzieję, że się nauczyliście ze mną wiele ciekawych słówek. Do następnego razu. Bye bye!